Jeżyk Omi i marzenie o odwadze. Był bardzo spokojny wieczór, taki, w którym las nie spieszył się nigdzie, a powietrze było miękkie i ciepłe, jakby ktoś otulił cały świat niewidzialnym kocem. Drzewa stały cicho, liście prawie się nie poruszały, a niebo powoli zmieniało kolor z jasnego na głęboki granat. W samym środku tego lasu, pod starym dębem o szerokich korzeniach, znajdował się mały domek. To był domek Jeżyka Omiego. Omi leżał już w swoim miękkim łóżeczku, przykryty stertą liści. Powinien już spać. W lesie większość zwierząt właśnie zasypiała, ale Omi nie spał. Leżał z łapkami przyciągniętymi do brzuszka i myślał. Myśli były ciche, ale bardzo wyraźne. Pojawiały się powoli, jedna po drugiej, jak gwiazdy na niebie. Myślał o niedźwiedziu. Pamiętał ten dzień bardzo dobrze. To było dawno temu, jeszcze zanim liście zaczęły opadać z drzew. Omi był wtedy na skraju polany. Szukał jagód, ale nagle poczuł, że ziemia lekko drży. Zatrzymał się, nie poruszył się ani o krok. I wtedy go zobaczył. Niedźwiedź szedł przez las powoli. Był ogromny. Jego futro było gęste i ciemne, a każdy krok stawiał spokojnie, jakby dokładnie wiedział, gdzie postawić łapę. Nie rozglądał się nerwowo, nie spieszył się, nie wyglądał na kogoś, kto się boi. Omi wtedy nawet nie oddychał, ale niedźwiedź nie zrobił nic strasznego. Po prostu szedł dalej, spokojny, pewny, cichy. I to właśnie zapamiętał Omi najbardziej. Teraz, leżąc w swoim łóżeczku, Omi znów widział go w myślach. Chciałbym być taki jak on, pomyślał. Odważny, spokojny, niewzruszony. Myśl nie była głośna, nie była nawet smutna, była cicha i ciepła jak szept. Omi westchnął delikatnie. Potem jeszcze raz. Las zdawał się oddychać razem z nim. Z zewnątrz do domku dochodziły nocne dźwięki. Gdzieś w oddali zaszurała myszka. Na gałęzi poruszył się ptak, który poprawiał pióra przed snem.
Wszystko było dokładnie takie, jakie powinno być, a jednak Omi wciąż nie mógł zasnąć. Zamknął oczy, nie próbował już myśleć o niczym konkretnym. Pozwolił myślom płynąć tak, jak chciały. Jedna była o lesie, druga o ciszy. A potem znów wróciła ta najważniejsza, o niedźwiedziu. I wtedy zamiast myśli pojawiło się wyobrażenie, najpierw bardzo delikatne, takie, które łatwo pomylić ze snem, jakby świat w środku głowy zrobił się lżejszy, jakby cisza stała się miękka. Omi nie otworzył od razu oczu, nie przestraszył się, czuł się bezpiecznie. Dokładnie tak jak wtedy, gdy mama Jeżyca dawno temu przykrywała go liściem i mówiła, że noc jest dobra. W tym wyobrażeniu Omi nie leżał już tylko w swoim łóżeczku. Widział siebie otulonego czymś lekkim i przezroczystym, jakby jego marzenie miało kształt. Omi zobaczył siebie w miękkiej, przezroczystej bańce. Otulała go lekko, jakby była zrobiona z ciszy i snu. Nie musiał do niej wchodzić, nie zrobił żadnego kroku. Po prostu był w środku, oddychał wolno. Z każdym oddechem wszystko robiło się spokojniejsze. Myśli zaczęły się unosić. Nie wysoko, nie nagle, tak jak unoszą się marzenia, kiedy sen jest już bardzo blisko. Las stał się trochę mniejszy. Domek pod starym dębem wciąż był gdzieś blisko, ale nie trzeba było już o nim myśleć. Omi nie bał się wcale. Czuł, że to, co się dzieje, jest dokładnie takie, jakie powinno być. I właśnie w tym cichym miejscu, pomiędzy myślą a snem, zaczęła się jego podróż. Bańka płynęła bardzo powoli. Nie miała kierunku, który można by nazwać drogą. Unosiła się tak, jak unoszą się spokojne myśli. Same wiedziały, dokąd chcą popłynąć. Omi nie patrzył w dół. Nie musiał. Czuł noc wokół siebie. Była miękka, ciemnogranatowa, pełna drobnych dźwięków, które nie przeszkadzają, tylko uspokajają. Gwiazdy nie świeciły jasno, raczej cicho mrugały, jakby nie chciały nikogo obudzić. Bańka przesuwała się nad lasem, a Omi widział czubki drzew. Każde wyglądało inaczej. Jedne były smukłe, inne rozłożyste, jeszcze inne pochylone, jakby same już drzemały. I wtedy zobaczył lisa.
Lis siedział na niewielkim pagórku, tam gdzie ścieżka robiła się wąska i znikała między krzakami. Nie skradał się, nie rozglądał nerwowo, po prostu siedział. Jego ogon był zwinięty wokół łap, głowa lekko uniesiona, spojrzenie skierowane gdzieś daleko, poza drzewa. Wyglądał, jakby na coś czekał, albo jakby o czymś myślał. Bańka zwolniła jeszcze bardziej, prawie się zatrzymała. Omi patrzył na lisa w ciszy. Lis nie spojrzał od razu w górę, jakby wiedział, że Omi tam jest, ale nie musiał tego sprawdzać. Dopiero po chwili podniósł wzrok. Ich spojrzenia spotkały się na krótką chwilę. Lis nie uśmiechnął się, nie skinął głową, tylko spojrzał spokojnie i to wystarczyło. Omi poczuł coś bardzo wyraźnie, choć trudno było to nazwać słowami. Nie było to zdziwienie, nie było to nawet radość. To było rozpoznanie. Jakby nagle wiedział, że lis czuje podobnie, że też czasem siedzi w ciszy i myśli, że też ma w sobie coś, czego nie mówi na głos. Nie musieli nic mówić, nie było potrzeby. Bańka poruszyła się lekko, jakby noc delikatnie ją popchnęła. Lis znów spojrzał przed siebie, w dal, dokładnie tak jak wcześniej. A Omi zabrał ze sobą to jedno ciche uczucie, że są inni, którzy czują podobnie. Bańka popłynęła dalej, las zmieniał się powoli, drzewa stały gęściej, cienie robiły się głębsze, ale nie straszne, raczej kojące, jak ciemność pod kołdrą. Omi oddychał spokojnie, czuł, że podróż nie jest po to, żeby gdzieś dotrzeć, jest po to, żeby coś zrozumieć. Gdzieś w oddali zaszeleściły liście, gdzieś indziej coś cicho stuknęło, może żołądź spadający z drzewa. Noc była czujna, ale dobra. Bańka unosiła się dalej, a Omi wiedział, że to jeszcze nie koniec spotkań. Czuł, że przed nim jest coś więcej, coś spokojnego, coś, co pomoże mu lepiej zrozumieć siebie i to, czym naprawdę jest odwaga. Nagle bańka zwolniła tak bardzo, że Omi nie był już pewien, czy w ogóle się porusza. Las w tym miejscu był ciemny i spokojny.
Ziemia pachniała wilgocią i nocą. Przy wejściu do nory stał borsuk. Nie rozglądał się, nie nasłuchiwał, nie przygotowywał się do ucieczki. Po prostu stał. Jego łapy były mocno oparte o ziemię, jakby należały do niej od zawsze. Cały był ciężki i nieruchomy, jak kawałek lasu, który umie czekać. Omi patrzył na niego długo i nagle poczuł coś bardzo wyraźnie. To nie była wielkość niedźwiedzia, to nie była siła, którą widać z daleka. To był ten sam spokój. Borsuk niczego się nie spodziewał. Nie bał się tego, co może nadejść. Był dokładnie tam, gdzie chciał być. Wtedy borsuk powoli podniósł głowę, spojrzał w stronę bańki. Krótko, spokojnie, bez ciekawości. Jakby mówił bez słów: widzę cię i wszystko jest w porządku. Po chwili znów przestał patrzeć i wtedy Omi zrozumiał, że nawet ktoś niewielki może mieć w sobie wielką odwagę. Bańka poruszyła się ledwie zauważalnie. Borsuk pozostał nieruchomy, a Omi zabrał ze sobą to jedno ciche uczucie, że odwaga może zmieścić się nawet w małym sercu. Bańka uniosła się trochę wyżej. Las pod Omim ucichł jeszcze bardziej. Na jednej z gałęzi siedziała sowa. Nie poruszała się, nie mówiła wiele, po prostu patrzyła. Jej oczy były spokojne i mądre. Nie świeciły jasno, raczej przyjmowały noc taką, jaka była. Bańka zatrzymała się. Omi spojrzał na sowę i choć nie padło ani jedno słowo, poczuł, że coś do niego dociera. Nie jak myśl, nie jak zdanie wypowiedziane na głos, bardziej jak ciche zrozumienie. Sowa siedziała spokojnie, nie robiła nic szczególnego i właśnie wtedy Omi zrozumiał, że odwaga może wyglądać tak samo, jak spokój, który jest w środku. Nie trzeba go pokazywać, nie trzeba go szukać na zewnątrz, wystarczy go poczuć. Bańka poruszyła się delikatnie. Sowa wciąż siedziała na gałęzi, a Omi zabrał ze sobą to jedno, bardzo proste uczucie, że spokój w środku też jest odwagą.
Bańka płynęła jeszcze chwilę, a potem zatrzymała się sama. Na środku polany stał żubr. Nie poruszał się, nie patrzył uważnie, po prostu był. Był ogromny, silny, spokojny. Oddychał wolno. Z każdym oddechem noc stawała się cichsza. Omi patrzył na żubra i nie musiał robić nic więcej. Żubr nie podchodził, nie odchodził, nie reagował. Stał tak, jakby niczego nie trzeba było zmieniać. Omi poczuł w środku ciepło. Nie strach, nie zachwyt, spokój. Taki, który nie potrzebuje słów. Taki, który po prostu jest. Bańka nie ruszała się, żubr też nie. I to wystarczyło. Po chwili obraz zaczął mięknąć. Polana stała się cichsza. Noc otuliła wszystko delikatnie. Omi nie myślał już o niczym. Było dobrze. Gdy bańka dotknęła ziemi, Omi znów leżał w swoim domku, pod kołderką z liści. Ciepło było tam i spokojnie. Uśmiechnął się, bo wiedział już, że może być odważny jak niedźwiedź. Spokojnie, cicho, na swój jeżykowy sposób. I wtedy Omi zasnął. Bańka płynęła jeszcze chwilę. Nie było już nikogo do zobaczenia, żadnych nowych ścieżek, żadnych kolejnych spotkań. I to było w porządku. Omi był teraz sam, ale ta samotność nie była pusta, nie była straszna, była spokojna. Bańka unosiła się powoli przez noc. Cisza była miękka i dobra, nie trzeba było niczego szukać, bo Omi miał już w sobie to, po co wyruszył w drogę. Pomyślał o lisie, który siedział cicho i czuł podobnie. Pomyślał o borsuku, który pokazał, że nawet ktoś niewielki może być odważny. Pomyślał o sowie, która patrzyła spokojnie i zostawiła w nim ciszę w środku. I wtedy Omi zrozumiał coś bardzo ważnego, że odwaga nie rodzi się w samotności. Rodzi się wtedy, gdy ktoś jest obok, nawet cicho, nawet na chwilę. Te spotkania nie były głośne, nie były długie, nie potrzebowały słów, ale każde z nich zostawiło w Omim coś małego i dobrego. Teraz nie musiał już nikogo więcej spotykać. Bańka płynęła jeszcze kawałek, coraz wolniej.
jak myśl, która już nie musi wracać. A potem noc zaczęła się składać. Las miękko oddalał się w ciszy, świat robił się bliższy. I kiedy Omi znów poczuł zapach liści i ciepło ziemi pod starym dębem, wiedział, że podróż dobiegła końca. Nie dlatego, że coś się skończyło, ale dlatego, że wszystko już było na swoim miejscu.